Sercom. Może ich dusze nie zamieszkuje duma, tylko cierpienie. Kto wygrał? Zamiast się ze mnie śmiać, powinieneś kupić większe prześcieradła. O się? Pomogę ci. Nie nauczyli cię słać łóżka? Nie. Złaś. W trasie z Almą mieszkałyśmy w hotelach, a w Elite Way nikt nic nie robi. Nauczę cię. Pociągnij. Pierwszy raz w życiu ścielę łóżko. Nie wierzę. Odbierz, ja to skończę. Słucham? Nie mów Robercie, że to ja. A, to co? So? Omar. Pytałem go o samopoczucie Tano. Pocałuj go ode mnie. I nakrzycz za to, że wyjechał. Tak. Możesz zaparzyć kawę? Wystarczy włączyć. Już idę. Dzięki. Już mogę rozmawiać. Dziękuję. Chciałam tylko spytać, czy moja królewna dobrze spała. Świetnie sobie radzi. Trochę marudzi na swoje obowiązki, ale wszystko gra. Jakie obowiązki? Słanie łóżka, sprzątanie łazienki i tak dalej. Co? W domu nigdy tego nie robiła. Przyzwyczai się. U mnie nie ma luksusów. Mógłbyś przyjechać do szkoły wcześniej? Chciałabym się z tobą spotkać. Umówmy się w bufecie. Nie. Lepiej przyjadę do ciebie, żebyśmy mogli spokojnie pogadać. Świetnie. Bardzo dziękuję za wszystko, co robisz. Na razie, co się stało? Nic. Włączyłam gaz, ale nie mogę znaleźć zapałek. Zaraz wylecimy w powietrze. Żartowałam. Nie umiem słać łóżka, ale nie jestem głupi. To nie było zabawne Czekaj. Grajmy czysto. To nie była czysta zagrywka. Czemu ja mam mniejszą poduszkę? Bo jestem mniejsza od ciebie i nie umiesz ścielić łóżka. Co ty sobie myślisz? Skrzywiła się, jak biłam jej brawo. To było naprawdę coś. Zostaw rzeczy tej historycznej. Na pewno coś zauważy. Mam to gdzieś. Użyję jej perfum. Po co? Chcę pachnieć jak mi jakoci, żeby Gaston skojarzył jej zapach ze mną. Ten facet jest dużo starszy od nas. I nic do ciebie nie czuję. Mam szansę odbić mi wielbiciela, i nie zamierzam zmarnować okazji. Trzminka. Ale on jest za stary. Za to bardzo męski. Muszę być tu z tobą. To kara. Ja też nie siedzę tu dla przyjemności. Nie? Nie. To co tu robisz? Chce mi się pić Właśnie tutaj? Tak Mam bardzo poważny problem Wiecie coś o swoich kolegach? Nie Najgorsze, że złapali ich przed rozpoczęciem protestu Wszystko jakoś się ułoży Mia, znasz może numer do tego przyjaciela Celiny, który szukał pracy? O czym ty mówisz? Jakiego przyjaciela? Tego, który tu często bywał, ale przestał, bo jego rodzina zbankrutowała. Podsłuchujesz tu ze rozmowy? Mój tata mówi, że to niegrzeczne. O kim mówicie? A co cię? Przecież obsługując, nie mogę zatkać uszu. Nie mogę prawda? Mia, por Czasem coś usłyszę. Chcę zaproponować temu chłopcu pracę. To bardzo miło z Twojej strony. Poszukam telefonu Maxa. Zapiszę ci go. Maxa? Dzięki. Nie ma za co. Przyszłam najszybciej jak się dało. Kiedy zaczynamy? Nic nie wiesz? Nie będzie żadnej okupacji klasy. Jak to? Tak. Dlaczego? Bo nas przyłapali. Co? Przyłapali ich. Zostaliśmy tylko on i ja. Występują.

Co się dzieje, panie prefekcie? Nie twój interes. Idź stąd. Nie rób tłoku na korytarzu. Przyniosłam ci kawę. Pewnie nie jadłeś śniadania. Dziękuję. Nowe perfumy? Nie, to zwykle. Tak? Nie zauważyłem ich wcześniej. Podobają ci się? Tak, ładnie pachną. Powąchaj z bliska. Chyba nie wypada. Daj spokój. Szukałem pana. Miał pan przyjść wcześniej. Tak, ale chciałem przemyśleć w gabinecie strategię działania z tymi piątoklasistami. Co tu robisz, de la riva? Właśnie przechodziłam i profesor Gaston na mnie nakrzyczał za zbyt wyzywający makijaż. Kazałem jej umyć twarz. Ruszaj, De La Riva. Do widzenia. Otwieramy? Mówiłem ci wiele razy, żebyś trzymał się z dala od uczennic. To z mojej pracy muszę się zajmować uczniami obojga płci. Nie udawaj głupka. Wiesz o czym mówię. Dawaj klucze. Ja otworzę. Chodź Odejść. Odejdź, sam się tym zajmę. Zbereźnik. Co to znaczy? Kto to zrobił profesor Kuli? My nie mówcie wszyscy naraz. Co jej to zrobił? My. Nie chrącie winnego. Kto to zrobił? Słucham. My. Walczymy z niesprawiedliwością. Cisza. Sprawiedliwości. Nie chcemy, żeby nami pomiatano. Nie. Uspokójcie się. Nie. Cisza. Jesteście dorośli i możecie wyrazić swoje zdanie, ale odwołuję się do waszego sumienia i dojrzałości.